Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym zajmiemy się tematem kalendarza adwentowego. Ja przygotowałam dla Państwa taki kalendarz kopertowy, który wygląda właśnie w ten sposób. Do tych kopert możemy do środka włożyć jakieś łakocie. W moim przypadku filcowe łakocie. To mogą być też łakocie, które dziecko narysuje na kartce i po prostu włoży je do kopert. Takie kartki mogą też Państwo przygotować bez dziecka, żeby dziecko miało niespodziankę i nie wiedziało, co którego dnia wylosuje. To nie zawsze muszą być łakocie. Namawiam w weekend do włożenia kart popołudniem gier planszowych albo seansem filmowym. Na koniec filmu pokażę Państwu, jak można zamontować kalendarz na dwa sposoby. Jednym z nich będzie powieszenie kopert na tablicy korkowej dzięki pineskom. Drugim sposobem jest porozwieszanie ich na sznurku i przyczepienie takimi drewnianymi klamerkami. Życzę miłej i kreatywnej pracy w tworzeniu swoich kopertowych kalendarzy, a tymczasem zapraszam do obejrzenia filmu krok po kroku, jak wykonać najpierw koperty, później jak można je ozdobić, a na samym końcu jak ten kalendarz przymocować.